Elo, witam siemaneczko, jestem Oscuro, a w dniu dzisiejszym zrobimy sobie opening 108 otwarć szkat Bagjanamu. Generalnie to mam mało miejsca w ekwipunku, więc będziemy sobie je przekładać z innej postaci. No i w sumie tyle, jest to 36 szkatułek, tyle mi się udało kupić. Także cóż, także tyle sobie otworzymy. Co do kosztów, jakie poniosłem, żeby je zdobyć, zakupić, to mnie wyniosło 3,6 wona, a są warte jakieś 36 razy 15, 5,4 wona. Także no całkiem spoczko udało mi się <laughs> je wyrwać po prostu, no i tyle. Także no może niech będzie tyle na początek. No i pierwsze złota spinka, no takie śmieci, które tutaj nawet nie uwzględniamy do zysków. Boże, to był Facebook, mam nadzieję, że nie było go słychać. Mutuję sobie dźwięki na kompie. Bo akurat sobie na głośniczku jadę i ją. No i taka sytuacja. Bojowy plus 5, to jest na ziemię. Trochę expa, czerwony materiał, yangi, dzielny zwierz, to akurat nie jest nic warte. No dopalacz to też nie jest nic wart. Generalnie to drop powinien się pokazać gdzieś na ekranie. Mam nadzieję, że się pokazał. Jak nie, to znaczy, że jestem leniwym nobem. Nie no, żartuję, pokażę gdzieś na pewno. No i tyle, jeżeli chodzi o drop. Wystarczy, że dropnie jeden kamień księżycowy, jesteśmy już zarobieni. No i tyle. Póki co, no nic ciekawego tutaj nie poleciało. Także cóż, jest i Mithril. Pierwszy ciekawy drop, można by powiedzieć, bo akurat to jest to, coś przydać. No i przekładamy sobie dalej szkatułki. Ok, szkatułki położone. No, może zrobimy tak, pyk, pyk. Jakieś stalowe płyty, nie wiem do czego to jest. Póki co nie będę tego wyrzucać, być może się przydadzą. Może nie, a czekajcie, może Inta ma? Nie ma Inta niestety. Okej, jakaś morwa, mleczy soka, tego mam sporo, więc też na glebie potrzymamy. Brązowy zacisk też jest nic nie wart, okej. Exp, szmaragdowa ozdoba, księga młodego zwierza, to akurat no kiedyś może się przydać. No i co do tych śmieci, to one też tutaj też lecą, bo no ja je podnoszę. Myślę kiedyś zrobić jakieś tam przerabianie. A to są takie rzeczy, które się mogą przydać. Ulepszacze na przykład na miecz runiczny, na runiczny miecz, jakąś zbroję na woja, na ninja, na surę, na łuk Feniksa. No i tyle, jeżeli chodzi o ulepszacze, które sobie tam zbieram. O, biały barwnik.
Sorki za tę przerwę, ale po prostu musiałem bardzo pilnie wyjść z chaty i tak wyszło, że nie miałem czasu już. No i nagrywamy kilka dni później, bo też nie grałem w grę po prostu, no i tyle. No i co my tu mamy? Mamy do zdobycia jeszcze 3 wony i trochę, myślę, że z 30 kk. Dobrze by było, gdyby poleciało. Tutaj jakieś riposty, riposta ognista strzała, to nic. A, podręcznik riposta. Generalnie to zobaczymy, jak tutaj uda się dropnąć przedmioty. Mam nadzieję, że poleci chociaż jeden ten klejnot, <laughs> nazwijmy to klejnot wart 3 wony. Jak widzicie, tutaj dropnąłem jakieś takie śmieci, te, które były no, przed sekundą. Tutaj też coś leci, ale tego nie liczymy, bo to są pojedyncze sztuki, które tak naprawdę nic nie dają. No i tyle. Pigułka krwi. Bez brązowe płyty, element ozdoby. Magnet szóstka. Złota przędza, element, fioletowy materiał. Kolejny smoczy płomień. Wiem po 50 milionów, ale czy po tyle schodzą? Wątpię, szczerze mówiąc. Wachlarz zbawienia też bez inta. Tworzę kolejne szkatułki i lecimy dalej. Ale chyba mi się kończą już z tego, co widzę. Także chyba jesteśmy w plecy i sporo. No trudno. Okay, zrobimy tak, pyk, bez torba emocji, wow. Złoty materiał, X, dzwonek, brązowy zacisk, smocze noże szóstki. No nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Boże, czemu tu nic nie leci? Była szansa zarobienia takich kokosów. A jak zwykle wszystko stracone. Cholera, niedobrze. Jestem nieszczęśliwy z tego powodu. No trudno. Ostatnie 3 sztuki. Raz, dwa i trzy. I co mamy? Podręcznik riposta. Super. Z tego co widzę, ja tutaj nie mam już więcej tych szkatułek. Na ninży też nie. Jeszcze sprawdzę sobie depozyt. Niestety to byłoby na tyle z tych skrzynek. Nie mam ich więcej po prostu. Mam nadzieję, że wiecie, że już nie warto tego otwierać, bo no drop mam około 60-70 milionów, no chyba że te złote, te brązowe płyty i coś tam jeszcze, te barwniki są troszkę więcej warte niż no, tyle co nic. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o drop. Tam z 108 otwarć Skrzyni Bagjanamu straciłem jakieś 2,9 wona, coś takiego. No załóżmy, że jeszcze tam jakieś bodzi, no to 2,8 wona. No i kupiłem też dość tanio, tak, że też to trzeba wziąć pod uwagę. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Także co, miejcie dzisiaj wspaniały dzień, trzymaj się i cześć, narka.